Magnificencjo księże rektorze, prześwietny senacie, Wysoka Rado Wydziału Nauk Społecznych, dostojny panie profesorze, distinguished professor McAdams, a szanowny księże biskupie, szanowni państwo. Przypadł mi zaszczyt wygłoszenia laudacji z okazji nadania przez Senat Akademicki Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego tytułu doktora honoris causa z zakresu nauk społecznych panu profesorowi A. Jamesowi McAdamsowi z University of Notre Dame w Stanach Zjednoczonych. Jest mi szczególnie miło prezentować sylwetkę pana profesora, gdyż jest on wybitnym przedstawicielem nauk o polityce oraz wyjątkowym przyjacielem Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i promotorem naszej uczelni w Stanach Zjednoczonych. Profesor A. James McAdams od dwa tysiące pierwszego roku piastuje stanowisko profesora spraw międzynarodowych w University of Notre Dame, wsparte finansowo przez Fundację doktora Williama M. Scholla. Jednocześnie przez szesnaście lat od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące osiemnastego roku pełnił funkcję dyrektora Nanovic Institute for European Studies. Celem tego wyjątkowego instytutu jest wzbogacanie kultury intelektualnej University of Notre Dame poprzez stworzenie zintegrowanego i interdyscyplinarnego centrum badawczego dla studentów i naukowców zajmujących się rozwojem idei, kultury, wiary i instytucji wpływających współcześnie na Europę. Profesor James McAdams ukończył w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku studia licencjackie w zakresie nauk o polityce w Earlham College w Richmond w stanie Indiana. Już rok później, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, uzyskał tytuł magistra na Wydziale Nauk Politycznych w prestiżowym University of California w Berkeley. Praca magisterska poświęcona była analizie myśli znanego węgierskiego filozofa marksistowskiego György Lukácsa i jego krytyce Immanuela Kanta. Do tej pory filozofia polityczna jest jednym z istotnych obszarów zainteresowań badawczych profesora McAdamsa. Również na Uniwersytecie w Berkeley laureat obronił w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku rozprawę doktorską dotyczącą charakteru politycznego Niemiec Wschodnich po zbudowaniu muru. Dysertacja ta zapoczątkowała zainteresowania laureata współczesnymi Niemcami. Jej rezultatem była także monografia opublikowana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku przez Cambridge University Press na temat Niemieckiej Republiki Demokratycznej i odprężenia w stosunkach Wschód-Zachód, East Germany and Detente, Building Authority After the Wall.
Jak podkreślono w jednej z recenzji, tutaj cytat, jest to monografia modelowa, dobrze napisana, jasno zorganizowana, informująca o ważnych wydarzeniach i analityczna na temat procesów politycznych, koniec cytatu. Specjalizacja profesora McAdamsa w studiach niemcoznawczych przyniosła następnie szereg innych publikacji, zarówno monografii autorskich, książek pod redakcją, artykułów w czasopismach naukowych i rozdziałów w pracach zbiorowych. Kolejne monografie autorskie dotyczyły historii Niemiec i skomplikowanych relacji pomiędzy Republiką Federalną Niemiec i Niemiecką Republiką Demokratyczną od budowy muru po zjednoczenie, Germany Divided from the Wall to Reunification, Princeton University Press, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci rok, oraz oceny przeszłości w Zjednoczonych Niemczech, Judging the Past in Unified Germany, Cambridge University Press, dwa tysiące pierwszy rok. W obu tych pozycjach profesor McAdams w niezwykle interesujący i kompetentny sposób wskazywał na problemy, które często nie znajdowały poczesnego miejsca w pracach dotyczących dawnego bloku wschodniego. W pierwszej poddawał bowiem analizie wewnętrzne, wewnętrzny proces polityczny i artykulację interesów przez rządzących w Bonn i Berlinie Wschodnim w okresie podziału Niemiec. Badał złożony proces ewolucji poglądów przywódców obu państw niemieckich, począwszy od dążenia na rzecz jedności Niemiec, poprzez akceptację nieuchronności podziału, aż po konieczność zmierzenia się z wyzwaniem nieprzewidzianego zjednoczenia. Profesor McAdams należał do nielicznej grupy politologów, którzy prowadzili badania nie tylko z punktu widzenia Niemiec zachodnich, ale również wschodnich, ukazując przez to całościowy obraz stosunków wewnątrzniemieckich. W drugiej monografii zajmował się bardzo istotnym problemem dla wszystkich państw postkomunistycznych, to jest retrospektywną sprawiedliwością w państwie demokratycznym wobec byłych komunistycznych elit władzy. Ten problem jest szczególnie istotny dla wszystkich państw, które przeżywały proces transformacji systemowej na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Rozliczenie zbrodni komunistycznych jest bowiem nie tylko istotnym elementem zadośćuczynienia ofiarom, ale ukazuje również korzenie państwowości, nawet takiego państwa jak Republika Federalna Niemiec. Poprzez analizę konkretnych przypadków książka laureata znakomicie wpisuje się w niezwykle istotną debatę, czy państwo demokratyczne może rozwijać się bez należytego rozliczenia się z komunistyczną przeszłością. Jak wiadomo, stosunek do przeszłości stanowi istotny czynnik wpływający na podziały polityczne w ramach państw, które przeszły proces transformacji systemowej i mogą być istotnym obciążeniem dla konsolidacji instytucji demokratycznych i rozwoju kultury politycznej. Jakkolwiek profesor McAdams nie ucieka w swoich analizach od geopolityki, to jednak uwzględnia w badaniach politologicznych bardzo istotny wymiar wewnętrzny procesów politycznych, bez zrozumienia których nie da się w pełni wyjaśnić rozwoju współczesnych stosunków międzynarodowych.
Takie podejście zasługuje na szczególne uznanie, gdyż bardzo często w literaturze naukowej dotyczącej zimnej wojny analizowano określone wydarzenia i procesy jedynie z perspektywy geopolitycznej, nie uwzględniając zwłaszcza w państwach bloku wschodniego rozwoju sytuacji wewnętrznej. Tym brakiem chociażby można tłumaczyć generalne fiasko uznanych teorii stosunków międzynarodowych w przewidzeniu końca zimnej wojny. Uzupełnienie tradycyjnych podejść analizami z zakresu politologii porównawczej, co czyni profesor McAdams, może jedynie wzbogacić debatę metodologiczną w naukach o stosunkach między, w nauce o stosunkach międzynarodowych i być istotnym wkładem do badań z zakresu nauk społecznych. Monografie autorskie profesora Jamesa McAdamsa uzyskiwały wysokie oceny zarówno w recenzjach, jak i różnego rodzaju rankingach. Podobnie stało się z ostatnią monografią laureata z dwa tysiące siedemnastego roku, opublikowaną przez Princeton University Press, Vanguards of the Revolution: The Global Idea of the Communist Party. Przez wpływowe amerykańskie czasopismo Foreign Affairs została ona uznana za jedną z najlepszych książek w dwa tysiące osiemnastym roku. Profesor McAdams podejmuje w niej niezwykle interesujący problem funkcjonowania jednej z najważniejszych instytucji politycznych współczesnego świata, jakim była partia komunistyczna. W sposób niezwykle klarowny i z ogromną erudycją odpowiada na pytanie o przyczyny długowieczności i globalnej atrakcyjności marksizmu jako ideologii, nawet w sytuacji, gdy doprowadził on do stworzenia jednopartyjnych dyktatur, a despoci stojący na czele partii komunistycznych dopuszczali się masowych zbrodni. Nie ulega wobec tego wątpliwości, że pomimo zajmowania się bardzo kontrowersyjnym tematem, najnowsza monografia profesora McAdamsa jest niezbędną lekturą dla każdego, kto chce zrozumieć rolę partii komunistycznych w dwudziestym wieku w perspektywie porównawczej w sytuacji, gdy ponad jedna trzecia ludzkości w okresie zimnej wojny była rządzona przez reżimy komunistyczne. Bez względu na ocenę marksizmu jako ideologii i tragicznych skutków wdrażania go w życie, znajomość mechanizmów władzy w partiach i państwach komunistycznych jest niezbędna z punktu widzenia poznawczego, ale również, a może przede wszystkim w celu przeciwdziałania rozwojowi zbrodniczych systemów w przyszłości. Jak podkreślił sam laureat w jednym z wywiadów, partie komunistyczne były wytworem określonych warunków politycznych i społecznych w dwudziestym wieku, związanych z wojną, upadkiem gospodarczym i rewolucją. I nawet jeżeli współcześnie ich rola uległa znacznemu pomniejszeniu, to nie oznacza to zdaniem profesora McAdamsa, że nie możemy mieć do czynienia z innymi wojowniczymi partiami, które mogą być wyzwaniem dla porządku demokratycznego. Poprzez takie stwierdzenie laureat skłania się ku takiemu sposobowi myślenia, zgodnie z którym po dwóch totalitaryzmach w dwudziestym wieku nauka nie może być całkowicie pozbawiona możliwości wysuwania także sądów wartościujących. Świat komunistyczny to drugi obok Niemiec znaczący obszar badawczy laureata, który zaczął się interesować już podczas pobytu jako student na Wolnym Uniwersytecie w Berlinie Zachodnim w latach siedemdziesiątych.
Jego pozostałe publikacje dotyczą wielu innych zagadnień, jak polityka europejska, wewnętrzne źródła polityki zagranicznej, transformacja demokratyczna, autorytaryzm czy też porównawcza polityka nadzoru internetowego. Te obszary badawcze są odzwierciedlone w różnorodnych publikacjach, to jest książkach pod redakcją, artykułach w periodykach naukowych i rozdziałach w książkach. Bez wątpienia można dojść do wniosku, że profesor McAdams w sposób niebanalny i prowokacyjny stawia istotne problemy badawcze, starając się zawsze ukazać nową perspektywę w analizie rzeczywistości międzynarodowej. Świadczy to o bardzo dobrym przygotowaniu metodologicznym i teoretycznym laureata, jego wnikliwości jako badacza, który przywiązuje niezwykłą wagę do faktów, ale również ich znaczenia. Profesor McAdams nie tylko chce wyjaśnić, ale również zrozumieć skomplikowaną i szybko zmieniającą się rzeczywistość polityczną, uciekając od utartych schematów badawczych i standardowego myślenia. Bardzo mocno podkreśla rolę idei w kierowaniu ludzkim działaniem. Poprzez akcent położony na rozumienie i rolę idei laureat wpisuje się mocno w postpozytywistyczny nurt w naukach społecznych. Reasumując, można dojść do przekonania, że dorobek naukowy profesora Jamesa McAdamsa stanowi rzeczywisty, istotny wkład do rozwoju nauk politycznych. Rezultatem zainteresowań badawczych laureata są nie tylko publikacje, ale również prowadzone przez niego zajęcia w różnych szkołach wyższych, w których pracuje od początku swojej kariery akademickiej. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt pięć pracował na stanowisku adiunkta, adiunkta w Hamilton College, a w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa adiunkta w zakresie nauk o polityce w Princeton University. Tam także w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pełnił funkcję dyrektora programu studiów rosyjskich. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku profesor McAdams jest zatrudniony w University of Notre Dame, początkowo jako profesor nadzwyczajny, a następnie objął stanowisko profesora spraw międzynarodowych imienia Williama M. Scholla. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do dwa tysiące dwa pełnił funkcję dyrektora Wydziału Rządu i Studiów Międzynarodowych, przemianowanego w dwa tysiące drugim roku na Wydział Nauk Politycznych. W okresie od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące osiemnastego roku był dyrektorem Nanovic Institute for European Studies w University of Notre Dame, dla którego od lat dziewięćdziesiątych udało mu się zgromadzić ponad szesnaście milionów dolarów. Świadczy to o tym, że laureat jest także świetnym i skutecznym organizatorem nauki, a nie tylko wybitnym badaczem. Aktywność naukowa i dydaktyczna profesora McAdamsa jest niezwykle imponująca. Wygłasza referaty na konferencjach organizowanych w różnych państwach i jest zapraszany z wykładami gościnnymi do wielu uniwersytetów na świecie. Jest promotorem wielu prac licencjackich, magisterskich i doktorskich. Pełni wiele istotnych funkcji akademickich i profesjonalnych. Uzyskał wiele grantów naukowych oraz przyznano mu szereg nagród i wyróżnień, między innymi w dwa tysiące osiemnastym roku nadano mu tytuł doktora honoris causa Ukraińskiego Uniwersytetu Katolickiego we Lwowie.
Profesor James McAdams jest sprawdzonym przyjacielem Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego. Kilkakrotnie odwiedzał Lublin, uczestnicząc w konferencjach naukowych oraz prowadząc wykłady i seminaria otwarte. Jest przede wszystkim pomysłodawcą sieci partnerskiej Uniwersytetów Katolickich Catholic Universities Partnership, do której oprócz University of Notre Dame i K U L-u należą inne europejskie uniwersytety katolickie z Budapesztu, Lwowa, Rużomberoku, Zagrzebia, Eichstätt, Mediolanu, Rzymu i Paryża. Głównym celem sieci partnerskiej, która powstała w dwa tysiące trzecim roku, jest wspomaganie odbudowy i rozwoju wyższego szkolnictwa katolickiego w państwach dawnego bloku wschodniego. Oprócz cyklicznych debat organizowanych w uniwersytetach partnerskich, współpraca ma wymiar bardzo praktyczny. Dzięki życzliwości profesora McAdamsa ponad dwudziestu pracowników naukowych K U L mogło odbyć staże naukowe w Stanach Zjednoczonych. Co więcej, wsparcie finansowe ze strony Nanovic Institute for European Studies pozwoliło na przyjazd do Lublina na konferencje i sympozja kilku znanych profesorów z University of Notre Dame. Inspiracja do powstania i działalność laureata w sieci uniwersytetów partnerskich zasługuje na szczególne podkreślenie i uznanie. Jakkolwiek powinnością każdego pracownika naukowo-dydaktycznego jest przede wszystkim prowadzenie nowatorskich badań oraz edukacja i opieka nad studentami w ramach zajęć dydaktycznych, to jednak bardzo istotną sferą jego aktywności powinno być także inicjowanie działań mających na celu nawiązywanie współpracy indywidualnej, jak i instytucjonalnej, dzięki której można tworzyć fundamenty rzeczywistej wspólnoty akademickiej w wymiarze transgranicznym. Tylko dzięki wzajemnemu poznaniu i zrozumieniu można wpływać na otaczającą rzeczywistość społeczną i próbować odpowiedzieć na ważkie pytania dotyczące roli uniwersytetów katolickich w dzisiejszym skomplikowanym świecie. Dla Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego obecna uroczystość to forma podziękowania panu profesorowi Jamesowi McAdamsowi za długoletnią współpracę i przyjaźń. Jest także sposobem uhonorowania osoby tak zasłużonej dla rozwoju nauki światowej. Dzięki jego wnikliwym analizom możemy lepiej zrozumieć i wyjaśniać politykę międzynarodową. Mamy też solidną podstawę do prognozowania przyszłości i twórczego wpływania na jej kształt. Jak podkreślił sam laureat, wypowiadając się na temat partnerstwa z uniwersytetami katolickimi, cytuję: z czasem doceniłem to, że nie można być silną instytucją edukacyjną, jeżeli nie stworzy się środowiska i kultury, w której możliwe jest poszukiwanie prawdy, dobrych wartości, moralności i uczciwości. Koniec cytatu. Trudno o bardziej istotne motto działalności akademickiej, w tym przede wszystkim na uniwersytetach katolickich. Jeżeli w pełni rozumiemy sens tych słów, to honorujemy dzisiaj nie tylko wspaniałego naukowca i dydaktyka, ale przede wszystkim integralnego człowieka, którego aktywność jest zgodna z fundamentalnymi wartościami. To również dla nas zaszczyt, że profesor James McAdams staje się członkiem naszej wspólnoty akademickiej rozwijanej w Katolickim Uniwersytecie Lubelskim Jana Pawła drugiego od ponad stu lat.